Pierwsza pauza w drodze, jeszcze w Polsce. Tu przed granicą zawsze lubimy się zatrzymać na e, mop gnilec. E, o, wejść sobie do Żabki, kupić sobie jakiś posiłeczek szybki. Szczepiarek czeka. Tu można też przejść się kawałek z pieskiem, także jest to dla nas wygodne. Pojedli, popili. Tomek wpisuje adres w nawigację i za chwilę będziemy sobie dalej jechać. Dzisiejsza noc w Niemczech, dobrze mówię? Dzisiejsza noc ten, bida nocleg, bo będziemy sobie spać gdzieś na parkingu, a jutro już pierwsze miejsce docelowe. Jedziemy już drugi dzień, ile godzin za nami jazdy? sześć plus cztery, dziesięć godzin, tak? Około dziesięć godzin jazdy już za nami. Eee, Do celu zostało nam no, jakieś niecałe dwie godziny. Eee, Dzisiaj pierwszy nocleg we Francji, w miejscowości Colmar.
Colmar?
Zostaniemy tam, zostaniemy tam prawdopodobnie dwie noce. Jutro od rana chcielibyśmy sobie wziąć rowery i pojechać zwiedzać. Jak mija droga? No tak średnio. Pogoda brzydka. Nad ranem nawet w Niemczech chwilę padało. Eee, Dookoła sama autostra- autostrada i troszeczkę zieleniny. Właściwie nie ma na co patrzeć. To nie jest jazda przez Alpy, żeby się zachwycać widokami. No i czekam na, na tą Francję. Zobaczymy, jak tam będzie. Mam nadzieję, że tam będzie super. Jak tobie mija, Tomek? Trasa w porządku? W porządku. W porządku. No. Także na razie bez fajerwerków. Czekamy na pierwszy nocny nocleg na kampingu. Tak, tak. No to jest najdzielniejszy pasażer. Normalnie takiego psa to każdemu życzę, aniołek. Całą drogę sobie siedzi, no nawet nie śpi, tylko, tylko sobie siedzi i patrzy. Pewnie jest trochę zaniepokojony, no ale co zrobić? Zabezpieczony ładnie, a potem będzie cały dzień na dworze siedział, także coś za coś. Okej, to tak. No w sobotę na po południu już na kempingu nie było miejsc i pan skierował nas na taki parking e, dla kamperów. E, Także przyjechaliśmy, samochodów tutaj jest pełno. E, Wjazd tutaj na jedną noc kosztował osiemnaście euro.
No tak.
osiemnaście euro. E, Można sobie tutaj wykupić prąd. E, Trzeba najpierw kupić żetony. Zaraz pójdę, pokażę Wam, jak to wygląda. E, Prawdopodobnie jest też miejsce do zrzucenia nieczystości, szarej wody. Idziemy właśnie się rozejrzeć, jak to wszystko wygląda tutaj na miejscu. Dobra, działamy. Przyszliśmy sobie kupić, można sobie wybrać język.
Zrobię powiększenie i tak,
Kupujemy żetony na yy, zrzut ta, i zrzut toalety.
żeby mieć dostęp do prądu i żeby zrzucić toaletę. Tam po drugiej stronie na telefonie był jeszcze wybór otwarcia bariery. Kupujemy dwa żetony, bo tylko tyle nam jest na dzisiaj potrzebne. <laughs> Dobra, a potem pokażemy, co z tym dalej zrobimy. O, czekaj, czekaj. Dobra, są żetony.
I jest rachunek.
O, cyk. E, Okej, a tak to wygląda z ulicy. E, miejsce, do którego nas skierował pan, e, żebyśmy mogli sobie tutaj przenocować e, jedną noc. Jutro lecimy z powrotem na parking. No, okolice trzeba przyznać, że nic specjalnego przy, przy jakimś takim porcie. Nie mam pojęcia, jak to się nazywa. No ale co najważniejsze, najważniejsze, że mogliśmy sobie bezpiecznie gdzieś zaparkować. Zrobiliśmy wszystko, co musimy, podłączymy sobie jeszcze prąd, także nie ma problemu. Gdybyście chcieli znać nazwę tego, to tutaj macie nazwę. Jeszcze pokażę Wam ciekawą rzecz, bo my to odkryliśmy oczywiście po tym już, jak się zalogowaliśmy na miejsce, że są jakby dwie opcje. Only Park i tutaj to drugie Port Place. Tu chyba to troszeczkę no takie zamknięte, opcja troszeczkę droższa. Natomiast o, woda, prąd, wszystko w cenie. No my na tej tańszej opcji, całkiem przez przypadek, no ale tak już jesteśmy, a na jedną noc to nam zupełnie wystarczy. Także w razie czego macie dwie opcje do wyboru. Dzień dobry, dzień dobry. Noc za nami. Spaliśmy dzisiaj na, no, na takim specjalnym parkingu dla kamperów, jak mówiłam wcześniej. Jak było? Cisza, spokój. Było naprawdę super. Wyspałam się, bo poprzedniej nocy tak trochę słabo spałam. Jeszcze myślałam o pracy, nie umiałam jeszcze się tak zrelaksować, natomiast dzisiaj już wyspałam się super. Nikt nie hałasował, nikt nie przeszkadzał. Nie było słychać żadnych pociągów, żadnych samochodów, kompletnie niczego, żadnych dzikich zwierząt.
E, rewelacyjna noc. Ja chyba jednak jestem przyzwyczajona do takiej mie- miejskiej dżungli jednak. No ale, ale wiadomo. Yy, podłączamy prąd. Wykupiliśmy sobie wczoraj prąd na cztery godziny. Podłączamy prąd, ale niestety tak musiał Tomek pościągać rower, bo się nie mógł dostać do swojego kabla, bo go ma tutaj schowanego na dole, gdzie mm, butla gazowa. A z rowerami na bagażniku mogliśmy tylko uchylić okno tak kawałeczek. Tfu, no, uchylić drzwi tylko tak kawałeczek i niestety nie mógł się tam dostać. Eee, także musi ściągnąć rowery, podłączyć nas na chwilę. E, a to dlatego, że dzisiaj śpimy na kempingu, ale pan powiedział, że nie będziemy mieli dostępu do prądu, więc, więc musimy troszeczkę wszystko podładować, cały sprzęt. Eee, dzisiaj kemping bez prądu prawdopodobnie i potem kolejna noc na dziko, także, także musimy trochę za, zadbać o ten prąd, a żeby nam się wszystko podładowało. No i co? I dzisiaj Colmar. Jedziemy na kemping. Zależało nam na tym, żeby zostawić samochód na kempingu, bo będziemy zostawiać szczypiorka w środku, więc chcieliśmy, żeby to wszystko było też jakoś hiperbezpiecznie. Ale myślę po dzisiejszej nocy, że tutaj też bym się nie bała zostawić samochodu ze szczypiorkiem w środku. Myślę, że tutaj też spoczko by było. No ale już mamy wykupioną parcelę, także lecimy. Kemping. O, widoki są fajne, bo mamy parcelę nad samą rzeką. Bardzo ładnie to wygląda. No i taka przyjemna, orzeźwiająca bryza. Eee, sam kemping jest spory. Eee, natomiast, no co, wszystko płatne. Eee, prądu nie mamy przy parcelach. Eee, jeśli chodzi o serwis, zrzucenie nieczystości, no, zrzucenie szarej wody wiadomo, za darmo. Natomiast zrzucenie toalety i pobranie czystej wody jest płatne. Dlatego nie zrobiliśmy teraz tego, zrobimy to jutro rano, bo jutro rano wyruszamy dalej, będziemy spali na dziko, więc musimy się całkowicie potem tutaj opróżnić. A dzisiaj zostajemy tutaj jedną noc. Zostawiamy szczypiorka w samochodzie i będziemy lecieć sobie zwiedzać to miasteczko tutaj, to centrum. Małe miasteczko, ale podobno bardzo ładnie.
Gotta find my way to you, even though you're next to me. No matter what I do, your heart is drifting out of reach. Head underwater, I'm swimming harder, trying to keep this alive. Gotta find my way to you, now that our love has capsized. Capsized, capsized, size, size, capsized, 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 size, size. Gotta find my way to you, way to you. No matter what I do, what I do. Gotta find my way to you, way to you. Gotta find my way to you, even though you're next to me. No matter what I do, your heart is drifting out of reach. Head underwater, I'm swimming harder, trying to keep this alive. Gotta find my way to you, even though you're next to me. No matter what I do, your heart is drifting out of reach. Head underwater, I'm swimming harder, trying to keep this alive. Gotta find my way to you. Now that Gotta find my way to you, even though you're next to me. No matter what I do, your heart is drifting out of reach. Head underwater, I'm swimming harder, trying to keep this alive. Gotta find my way to you, now that our love has capsized. Capsized, capsized, size, size, capsized, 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 size, size. Gotta find my way to you, way to you. No matter what I do, what I do. Gotta find my way to you, way to you. Gotta find my way to you, even though you're next to me. No matter what I do, your heart is drifting out of reach. Head underwater, I'm swimming harder, trying to keep this alive. Gotta find my way to you, even though you're next to me. No matter what I do, your heart is drifting out of reach.
Head underwater, I'm swimming harder, trying to keep this alive. Gotta find my way to you. Now that our love has Gotta find my way to you, even though you're next to me. No matter what I do, your heart is drifting out of reach. Head underwater, I'm swimming harder, trying to keep this alive. Gotta find my way.